Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na kolejnych zajęciach z malarstwa. Tematem dzisiejszych zajęć będzie pośrednio Noc Świętojańska, która się zbliża. Noc Świętojańska, Noc Kupały, a także ogień, sam ogień. Chciałabym, abyście Państwo stworzyli dzisiaj pracę odnoszącą się do Nocy Świętojańskiej. Może zainspiruje Państwa sama paproć, może sam ogień, a może tworzenie ogniem. Pokażę za chwilę Państwu przykłady prac odnoszących się właśnie do tego tematu. Do tematu Nocy Świętojańskiej, zwanej również Nocą Kupały, i odnoszące się do samego ognia. Zapraszam. Mam nadzieję, że zainspirują Państwa prace artystów. To mm, może będziecie Państwo chcieli stworzyć w formie ilustracji, a może w formie malarstwa scenę związaną właśnie z tym obrzędem. A może będziecie Państwo chcieli namalować sam ogień, zmierzyć się z tematem, bo jest to jednak trudny temat. Namalowanie ognia. Jak widzicie Państwo, ogień możecie również w taki sposób użyć, podpalając rzeźby. To rzeźby Władysława Hasiora. Może też zainspiruje Państwa sam wygląd ognia. Tu mamy pracę niezwiązaną z tematem Nocy Świętojańskiej, ale jest ogień. Spróbujcie Państwo namalować ogień. Pokazuję przykłady wizerunku ognia stworzonego przez dziesiątki lat. Zobaczcie Państwo, jak tu jest namalowany ogień. Jak namalowany jest, jak wygląda w rzeczywistości, ale może właśnie w taki sposób też będziecie Państwo chcieli oddać wizerunek ognia, obraz ognia.
Do tego Państwa nie namawiam, <laughs> ale zobaczcie Państwo, jak przepięknie wygląda ogień, jak kolory, jak, jakie światło jest ukazane. I może uda się Państwu stworzyć w swoich pracach właśnie widok realistyczny ognia, bądź właśnie, tak jak na poprzedniej fotografii, ilustracyjny wizerunek ognia. Tutaj macie Państwo pracę, którą znacie, artystę znacie z poprzednich kilku zajęć. Archiboldo, który układał portrety z owoców, z warzyw. Ta praca zatytułowana jest Ogień. Też ułożył z różnych elementów postać. I może to Państwa zainteresuje. Taki sposób przedstawienia ognia. I tu mamy pokazane właśnie ognisko i związane właśnie z tym, z, z obrzędem Nocy Świętojańskiej. Tu mamy pracę nawiązującą do tematu, może też Państwa zainspiruje. Puszczanie wianków. To praca Semiona Koszina. Ostatnio bardzo często wykorzystywana w internecie. Zobaczcie Państwo też, jak pięknie światło jest mm, namalowane, bijące od, od świec. Nie ma tutaj ogniska, ale jest ogień, prawda? Jak pięknie przy tych chłodnych kolorach wybija się właśnie światło, światło świec. I też zwróćcie Państwo uwagę, jak pięknie odbijają się postaci w wodzie, jak przepięknie namalowany jest ten obraz. Może to Państwa zainspiruje. Tu mamy następne prace związane właśnie z obrzędem Nocy Świętojańskiej. I gdzieś w tle jest ogień. Nie widzimy samego ognia, ale światło bijące od ogniska. I też zwyczaje związane z nocą świętojańską, czy przeskakiwanie przez ogień, czy plecenie wianków, śpiew, zabawa.
Może też zwrócicie Państwo uwagę, jest to najkrótsza noc. Może to Państwa zainspiruje. Mamy też takie przedstawienie. I zobaczcie Państwo, w jaki sposób jest tutaj namalowany ogień. Ilustracyjne przedstawienie tematu. Mamy również takie przedstawienie i zwróćcie Państwo uwagę, to już mieliśmy na zajęciach dotyczących światła, jak namalować światło, jak tu przepięknie ogień oświetla twarze. Jak, jaki to był zwyczaj, jak wiele ognisk jest pokazanych gdzieś w dali palących się. I tu mamy takie przedstawienie Nocy Świętojańskiej, może też Państwa zainspiruje. Sama paproć, kwiat paproci. I pięknie monochromatycznie przedstawiona noc. Noc i światło bijące od księżyca, oświetlające postać i magiczny kwiat paproci. Może również to Państwa zainspiruje. I mamy tutaj takie przedstawienie Nocy Świętojańskiej. Jest to obraz Ruszczyca. Zobaczcie Państwo też, jak tutaj pokazane jest przepięknie światło bijące od ognisk. I mamy takie przedstawienie. Zwróćcie Państwo uwagę na przepiękną kompozycję i na zmianę barw od zimnych do bardzo ciepłych. I ognisko oświetlające twarze. A już te dwie postacie, mniejsze, postaci dzieci, są już w zimnych kolorach, jak dalsza część obrazu. Również pies. Może również Państwa zainspiruje takie pokazanie. Mamy również takie pokazanie Nocy Świętojańskiej. I takie. Zauważcie Państwo, ognisko, światło i ruch. Takie są kompozycje najczęściej pokazujące Noc Świętojańską.
I tu również. To praca Zofii Stryjeńskiej. I zobaczcie Państwo, jak wszystko jest w ruchu. Jak tańce wokół ogniska. Może też Państwa zainspiruje pokazanie w taki sposób ognia. Jest też dym od ognia, który jest jakby tłem dla postaci i też zwróćcie Państwo uwagę, ręce trzymających się tancerzy przysłonięte właśnie przez dym. I ruch, ruch, zabawa. A tu mamy tej samej artystki puszczanie wianków. Może taki sposób przedstawienia Państwa zainspiruje. Zobaczcie, w jaki, jak artystka pokazała ogień. Sposób tutaj, zobaczcie Państwo, też dynamiczny. Mamy też tak pokazany ogień w pracy Hieronima Boscha w piekle. Może to Państwa zainspiruje. Jest biel, żółć, czerwień i pokazane jako tło też. I zobaczcie Państwo, jak przepięknie światło jest pokazane, bijące właśnie od, od ognia. Tu mamy Hieronima Boscha, a tutaj mamy Hansa Memlinga i fragment Sądu Ostatecznego. I tak artysta pokazał ogień. Ogień w piekle. I ten obraz możecie Państwo zobaczyć w Muzeum Narodowym w Gdańsku. Polecam, warto się wybrać, obejrzeć ten obraz, jak i inne obrazy. Może to Państwa zainspiruje. I mamy również Hieronima Boscha i tak pokazany ogień. Również tak Tutaj jest sam dym i jest to jesień Chełmońskiego, ale by pokazać Państwu też, jak pięknie można namalować dym od ogniska, dlatego zamieściłam też ten obraz. Mamy również tak pokazane ogniska. Zobaczcie Państwo, w jaki sposób i też punktowe są, punktowe jest to pokazanie ognisk, ale jak przepięknie oświetlone są te mroczne postacie. I jak pięknie jest stworzona kompozycja, perspektywa. Mroczna bardzo, ale piękna. Mamy również takie przedstawienie ogniska. I dalej zabawa, zobaczcie Państwo. Ruch, ognisko, nawet kilka ognisk i przyroda pięknie rozmalowana. Może to Państwa zainspiruje. I jeszcze raz reprodukcja obrazu spuszczania wianków. A tutaj zamieściłam tę reprodukcję, byście Państwo zobaczyli, jak pięknie oświetlona jest twarz od rozpalającego. Mężczyzna zapalający żagiew. Taki jest tytuł tego obrazu. I namalował go Jan Lievens. Zobaczcie Państwo, tu już jest cień, a tu pięknie światło operujące na twarzy, na, na dłoni, na ciele i pięknie też na tkaninie. Też w taki sposób jest pokazany ogień mroczny, ale pięknie rozmalowany. Może to Państwa zainspiruje. I tutaj też mamy ogień w tle. Dosyć mroczne są te prace. Bardzo mroczne, nie dosyć. Możecie Państwo także tak malować, używając ognia. Znacie Państwo tego artystę, który malował swoje płótna, odbijając modelki. To Klein przy pracy. Malował ogniem również. I tu przykłady tych prac malowanych ogniem.
Zobaczcie Państwo, może to też Państwa zainspiruje, tylko y, radziłabym ostrożnie podejmować pracę ogniem. Z ogniem to również praca tego artysty. I na koniec, żeby nie było tak strasznie i smutno, jeszcze raz zobaczcie Państwo Noc Kupały, jak jest przedstawiona. Kolory, światło, ogień, ruch. A może będziecie Państwo chcieli namalować sam ogień. Namawiam. A może będziecie Państwo chcieli oddać nastrój Nocy Świętojańskiej nie poprzez ruch, a poprzez szukanie paproci. I może sama paproć Państwa zainspiruje. Życzę udanych prac i jestem bardzo ciekawa, jak Państwo namalujecie ogień, bądź Noc Świętojańską, a może właśnie paproć, kwiat paproci. Ilustracyjnie czy realistycznie. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.